Yo, siemano, z tej strony FranexGames i dzisiaj, widzowie, zagramy sobie PCD Polish Car Driving na Roblox. Widzowie, z wami się witam po długiej chwili nienagrywania. Jak mogliście zauważyć, nie nagrywałem przez jakieś 2 miesiące, bo skończyłem na filmie przed moimi feriami, nie, po moich feriach tam już nie nagrywałem. No i ja wam dzisiaj w tym filmie powiem trochę i powiem, co się zmieniło w PCD, bo zmian jest sporo. No to tak, może pójdziemy tutaj, zobaczymy. No to na pewno są już taksówki, widzowie. Już są ponad tydzień dobry, bo ja to nagrywam w niedzielę. O, już dzwony biją, bo jak ja to nagrywam, to już 13. Czekajcie, widzowie, ściszę trochę sobie. No i tak, to taksówki zostały dodane. Uber, Bolt i Free One. I jeszcze chyba została taka SS Personal dodana nowa taksówka. Zupgrade'owali tą Toyotę Coronę. Czekajcie, widzowie, pójdę i wam wszystko wytłumaczę. No to tak, zupgrade'owali Toyotę Coronę. I teraz się jedzie do Autodudku, do Autodudka. Tam sobie przemalowuję na taksówkę, zaraz wam to pokażę. I się tak ten. Tutaj jeszcze takie tak. I zreworkowali Majestica 190 Evo. To jest taki ten chyba bodajże za Wielkanoc on był, czy tam za dnie, już nie pamiętam, bo to stary dosyć. RB FR6, czyli też za taki nie za pieniądze auta i PZR Vitesse. No i nowe auto, Octavia 1 Kombi i PZR Vitesse. Ja już wam, widzowie, to pokazuję. Ja ten film nagrywam w niedzielę, tak jak już mówiłem, więc koniecznie wpadajcie do Diamentowego na kanał, bo nagrał film z testowania tej Octavii jedynki Kombi. Ja zaraz wam ją pokażę. Czekajcie, widzowie, pójdziemy na... To nie ten Majestic, jak coś, widzowie, to jest Majestic też 190, tylko to, że to jest taka trochę nieusportowiona wersja, tak, że tak powiem. Czekajcie, widzowie. O, to jest nowy samochód. PZR Vitesse. 25 500 kosztuje. Więc taki autko sobie fajne do RP, nie? Widzowie, może go kupię, nie wiem, zobaczymy. Czekajcie, widzowie, gdzie ta... O, jest ta Octavia Kombi, to jest ta właśnie. Ona też będzie pod tekstówkę zreworkowana i też będzie pod tekstówkę zreworkowany Mercedes ten taki.
Co wam pokażę, ten taki, co miałem go. Coś jeszcze chyba, nie, już nic, ale jeszcze wam widzowie pokażę, które zreworkowałem. O, te auto jest tylko na razie na taksówkę, plus ten Pezer. Wiecie, jest ten taki limitowany. Kto go ma? On chyba będzie na tanich autach w Smardzewie, nie wiem dokładnie kiedy, ale coś tam mówili, że będzie. No to na razie to taka do kupienia to jest tylko ta, widzicie, Taxi Moto, ja ją mam właśnie, ona jest tylko na razie na taksówki. No to tak. To zreworkowali, mówiłem, za jajka, to miała rework. Ładne, gdyby było za pieniądze, bym sobie kupił do latania, bo nawet szybka jest. To już było kiedyś. Ten Mercedes, widzowie, widzicie, on jest trochę stuningowany. Go zreworkowali też. On 200 dyń był rok temu, czy tam 2 lata temu. I ten PZ, to jest limitowana edycja. 400 dyń. On podobno będzie na tanich autach, więc jeśli on bodajże będzie kosztował coś około 100 tysięcy, więc koniecznie go widzowie kupujcie, bo już nigdy go nie dostaniecie. Jak nie kupicie tam na tanich autach. On wygląda w środku, no taka rajdówka, widzicie po kierownicy. Wszystko tutaj rajdowe. Tak, fotele to akurat nie, ale spoilerik jest, tłumik taki już tutaj widać podpalany dyfuzorek. Tutaj takie te taksi jest. No i go też zreworkowali. Tutaj już dalej nie ma nic. Titan Core. A, on był rok temu na święta. Dobra. No to co bierzemy, widzowie. Dzisiaj sobie trochę pojeździmy i pozarabiamy taksówką. To czekajcie, widzowie. Pokażę jeszcze jeden samochód. Czekajcie. Taki o, fajny. Olek go ma. O tego. Dobra, widzowie, bierzemy sobie tego. Taksóweczkę Toyotę. Dobra, a czekajcie, widzowie, zapomniałem się na taksówkę pracę zmienić. Już zmieniamy szybko. Tak o wygląda, o. Uber. Zaraz wam, widzowie, wszystko pokażę. Czekaj, nie chcę być w Sławnie, chcę być w Darłowie. Dobra, i idziemy zrespić sobie taksóweczkę. Widzowie, wam pokażę, jak to się respi. No, jak się ten zrobicie na taksówkę, no to klikacie jakby ten. No i macie same taksówki. To jest taksówka taka normalna. SS Personal to taka firma, w sensie, że nie ma jakaś firma, tylko to po prostu taka zwyczajna taksówka, nie? Nie, że jakiś Bolt, coś takiego. Tutaj potem mamy Ubera. Też możecie to kupić. To jest około 40 tysięcy na malowanie. To no, dla mnie to tak nie, całkiem mało było. Free One.
Z tego co pamiętam, to diamentowy chyba wziął Freeona, ale nie wiem, czy dokładnie tego wziął. Poczekajcie, zaraz zobaczymy. Jest Bolt wersja czarna i Bolt taki, który ja mam, wersja normalna, taka biało z zielonym. I jest Freeon. A, to chyba diamentowy ma tego, widzicie? Jak diamentowy ogląda ten film, to niech powie, czy on ma tego, czy tego. Ale chyba tego czerwonego miał. No i ten limitowany Peugeot, który też jest na taksówkę. No dobra, widzowie, to bierzemy sobie Toyotę Coronę. I dobra, dobra. No i czekajcie, widzowie, bo chyba mam wyłączone, oczywiście wyłączone. O, i już mamy pierwszy kursik. Z Darłowa Autodudek do Darłowa 1. A, weźmiemy. No i widzowie, bierzecie kursik i jedziecie po niego. Tak o się ładnie prezentuje. I jedziecie. O, może po drodze wam pokażę, gdzie się maluje te taksówki. Bo jadę akurat do Autodudka. Dobra, skręcamy tutaj. O, i już, o. I widzowie, o, tutaj nas czeka pan. I tutaj, o, już właśnie pod niego podjechałem. Więc ten, ale o, tutaj można przerabianie taksówek od ręki, już od 5000 zł. No i tutaj zajeżdżacie, wchodzicie do tego typka i malujecie na jaki chcecie kolor. Tak jak mówiłem, to kosztuje 40 tysięcy. Więc dobra, jedziemy do Darłowa 1. Musimy jakoś stąd wyjechać.
Wait, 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 wait.
Tutaj wyjeżdżamy. Tam mamy kieruneczek i jedziemy go zawieźć. No to tak się zarabia. Moim zdaniem nawet dobry jest bonusik w tym zarabianiu, tak bym powiedział. No i teraz widzowie, odnośnie nie nagrywania filmów, no to miałem przeprowadzkę. To też 2 tygodnie nie miałem internetu, to nie miałem jak do was nagrać, a chciałem. Bo wiedziałem, że dawno nie nagrałem. Teraz będę nagrywał co tydzień, bo co 2 dni to nie wiem, czy będę się wyrabiał, wiecie? To tak co tydzień będziemy nagrywać sobie. Dokładnie nie wiem w jakie dni, ale co tydzień będzie. O, dostaliśmy tipa 1700. No i 2800 dostaliśmy. Widzowie, widzicie jak sporo? Czekamy na kolejne i dzisiaj sobie tak luźno pozarabiamy. Dosyć długo się czeka czasami, ale tutaj zaparkujemy i czekamy. Mam 11 litrów, dobra, najwyżej się potem zatankuję. No i właśnie tak to polega. I jeszcze potem, widzowie, pojedziemy do ZORT, czyli tam, gdzie się zdaje egzamin teoretyczny i praktyczny, bo podobno obniżyli ceny. Chyba... Potem wam widzowie jeszcze pod koniec filmu dogram wam końcówkę, jak wchodzę na Discorda, tam PCD i wszystko przeczytam wam, co tam dodali. Pod koniec filmu zrobimy to. I jeszcze nie powiedziałam, ale koniecznie zostawcie subika, łapeczkę w górę, żeby was nic nie ominęło na tym kanale. No i zapraszam wszystkie linki w opisie do Discorda PCD i do Discord MPM, czyli Gra Diamentowego. Chyba Diamentowy ma live'a, znaczy chyba miał już, bo ja to nagrywam, no jak mówiłem, 13:08 jest u mnie. Niedziela 16 marca. To Diamentowy miał chyba, albo jeszcze ma live'a, albo miał. Bo już nie wiem kiedy skończył, bo zaczął chyba o 11 z tego co wiem. No to nie, to już skończył. Chyba że o 12 zaczął. To nie wiem widzowie, ale... Dobra, o oj widzowie, patrzcie, mamy z Darłowo 9 Bobrowiczki i zarabiamy 3130. Widzicie jakie to są zarobki? Duże? Na samej taksówce, nie? To by się spodziewał. No i lecimy do Darłowa 9 po typka. Szybko tutaj wjeżdżamy. Oj, trzech aż ich jest. Z dwoma bagażami. A, i widzowie wam pokażę jak to jest z bagażami. No to wychodzicie z taksówki. Jeśli jakiś człowiek ma bagaż, to was zapyta, o, czy mógłbyś mi pomóc walizką? I klikacie E, przytrzymujecie E. No i to tak jakby już włożyliście. Jeszcze do tego, bo on ma drugą walizkę. I już pomogliście. I teraz wsiadacie do auta i wieziecie. To tak to się robi. Te pomagania. Jeszcze fajnie jakby może w drugiej, bo to jest pierwsza część, jeszcze nie powiedziałem. W drugiej jeszcze druga część będzie taksówek, że więcej taksówek mówiłem, że ta Octav Kombi będzie. No, ten Peugeot. No i tak. Ale ogólnie fajnie to wygląda. W drugiej części jeszcze chyba też może dodadzą, że taka animacja otwierania bagażnika, że nie tak, że normalnie jakby nic nie widać, że otwierasz bagażnik, tylko tak ten. No ale to nie wiem. Zobaczymy, czy się postarają. To co widzowie, po tym kursiku się zrespełnimy pod Darłowem i pojedziemy na egzamin i zobaczymy, czy naprawdę obniżyli te ceny. Bo ja już to nagrywam, kiedy już to zrobili, bo wczoraj chyba Amax o 19:30 wrzucił. Z tego co wiem. Dobra widzowie, ja wam tutaj dam szybkie tempo.
Dobra widzowie, dojeżdżamy już do Bobrowiczek. Czekajcie widzowie, gdzie to jest te Bobrowiczki? Tutaj mamy, mijamy bar pod kikiem, miło i... A, to jeszcze trochę dalej. A, bo my byliśmy Bobrowice, a tutaj dopiero Bobrowiczki szli. O, i tutaj stajemy sobie obok. Cyk. Pomagamy z walizeczką. Halo? Czekajcie, coś oni chyba nie słyszą. Tutaj im wjedziemy. Kurde, co jest? O, dobra, jest. I znowu pomagamy. I dostaliśmy 3130. Nie dostaliśmy tipu! Kurde, widzowie. A ja chciałem tipa dostać. No dobra, no. Dobra, widzowie, to tak. Zmieniamy teraz pracę na Citizena. Lecimy na Darłowo. Dobra, jesteśmy w Darłowie. No i lecimy do Zordu. Sobie weźmiemy jakieś autko. Nie, nie chcę. Ciebie. Dobra. Weźmiemy sobie... A, Poloneza weźmy. No co tam? Podjedziemy szybko sobie zobaczyć jak... Czy naprawdę zmienili te ceny. I zobaczymy, widzowie. Dobra. No to polecam obejrzeć, jak coś, to wam ten film z testowania tej Skody Octavii Kombi. Wtedy się dowiecie, czy warto ją kupować, bo moim zdaniem warto, bo ładnie ma w środku, nawet dobre ma osiągi. Więc jak ktoś chce taki w miarę tani samochodzik, bo on chyba 39 900 kosztuje, bodajże już nie ten, no to jak ktoś chce, no to polecam. Od razu mówię. Dobra, zajeżdżamy. Czekajcie widzowie, bo chyba coś widziałem, że zmienili. Tylko nie wiem dokładnie, czy na pewno. Chyba tą tabliczkę zmienili. Tak, chyba tą tabliczkę zmienili. Napiszcie w komentarzu, jeśli się mylę, czy zmienili, czy nie. Ale chyba zmienili. Dobra, wchodzimy. I sprawdzamy. Bez kitu, widzowie, jest 800 zł. Patrzcie, widzowie, jaka jest różnica. Wtedy to było chyba 4 coś, a teraz 800, a praktyka 1200.
Więc widzowie, no, przeskok jest duży. Dobra widzowie, no to ja z wami chyba się będę żegnał, więc z wami się widzę za tydzień na kolejnym filmiku, więc do zobaczenia wkrótce. Cześć! No to tak widzowie, w tym głównym update'cie 9 marca dodali całą formę taksówek, możecie sobie przeczytać wszystko, ja już nie będę czytał, no żeby długo nie trwało, bo tak film już wyszedł chyba 16 minut w montażu, plus to będzie jakieś 18, więc nie chcę za długiego filmu też robić, no ale możecie tutaj przeczytać sobie. To tak o mamy wszystko tutaj, o te reworki tych aut to wiadomo. No, a to zapomniałem pokazać na filmie. Ale to najwyżej na drugiej części. I w drugiej części otwarto zostanie prasa klasycznego taksówkarza działającym taksometrem i kasą fiskalną, nową aplikacją w telefonie oraz dodatkiem pojazdami pokazanym na likach Octave Kombi, Majestic itp. No i wszystkie poprawki to też zostały dodane 10 marca. Tutaj też zostały 11 i 12 takie coś. A i tutaj ten. A dzisiaj dodali tańsza teoretyka praktyka. No i tutaj wszystko możecie sobie przeczytać. Tu jest wersja angielska. I no i co widzowie, to by było na tyle, więc filmik mam nadzieję, że się spodobał. No i widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Cześć!